Od tragicznych wydarzeń minęło siedemdziesiąt sześć lat. Tegoroczna rekonstrukcja historyczna przedstawia aresztowania pięćdziesięciu ośmiu mieszkańców Lipska, którzy zostali pomordowani na frontach w Naumowiczach. Trwała msza święta poświęcona ich pamięci. Do kościoła pod wezwaniem Matki Bożej Anielskiej przyszły całe rodziny. Matki, ojcowie, dzieci i starsi mieszkańcy Lipska, którzy pamiętają tamten tragiczny dzień. Jest rok tysiąc dziewięćset czterdziesty trzeci, przełom czerwca i lipca. Do Lipska wkraczają funkcjonariusze S S i niemieccy żołnierze, szykując się do aresztowań. Na ulicach słychać krzyki, płacz dzieci i zawodzenie matek błagających Niemców o litość. Brutalnie wyciągnięci ze swoich domów nie mają dokąd uciec, nie mają znikąd ratunku. Załadowani na ciężarówkę, zostali skazani na pewną śmierć. Jest godzina dwunasta trzydzieści. Ludzie wychodzą z kościoła. Na ulicy czekają już niemieccy żołnierze.
Po co wy tam? Tam nikogo nie ma. Raus!
Wszystko będzie dobrze.
Zostaw je! Zostaw je!
Los! Los! Halt! Kommen Sie mit mir. Schnell!
Nie mam. Zostaw, czego chcesz?
Ruhe! Komm. Komm schnell. Komm, komm, komm! Schneller! Schneller! Halt! Aufmachen!
Co, co się stało?
Ej, co? So!
Hej! Hej! Synku! Synku! Synku!
Dzieci!
Synku! A gdzie? Boże mój Boże! Matko Boska! Synku! Pani!
Dajcie tu dzieci pożegnać!
Synku!
Daj, daj, daj!
Synku! Źle to się, Boże mój, Boże mój! A gdzie się złożę? A Boże mój! Dzieci sieroty moje! Wreszcie Boga, żeby wróciło się do domu!
Halt! Nichts Papieren! Papieren! Los! Do kolumny.
Co się stało? Jestem niewinny!
Mach doch hin!
Co się stało? Jestem niewinny!
Komm! Los!
Nie rozumiem.
Nazwisko!
Jestem niewinny, co? Co ja zrobiłem? Raus!
Jezu! Moja żona! Zabili! Mordercy! Mordercy! Niebieskie świnie! Zostawcie! Zostawcie moja żona! Zostawcie! Ruhe!
Aufwachen! Aufwachen!
Kom, kom, kom.
Raus! Raus!
Olek, Lusia!
Siostro! Zostań!
Mama!
Raus zurück! Raus zurück!
Dlaczego ich zabieracie?
Ich raus!
Oni nic nie zrobili!
Ruhe!
Ratunku!
Ruhe! Nie pozwalam!
Lusia! Dlaczego ich zabieracie?
Właśnie! Igen! Igen!
Nie gardzi w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona.
Panie nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, swoim
Swojemu synowi nas opiekę oddawaj.
Jednego już. Jego starego też zabrali.
Byście się wstydzili. Boga nie macie w sercu.
Zobacz, znowu, znowu następny. I te dziecko małe też zabiorą?
Dzieci moje! Boże, ratujcie, ratujcie ich, Boże, Chryste! Chryste Panie, Chryste Panie, moje dzieci! Panie, ona ma dzieci! Ona małe ma dzieci, ona w ciąży, niech ona dzieci swoje chowa, Panie, ratuj mnie, weźcie mnie! Za nią, ja pójdę za nią, błagam! Błagam, ja pójdę za nią! Niech ona dzieci swoje chowa! Panie!
Schnell! Ruhe! Schnell! Schneller!
Tam leży weź to zawiniątko, to, to co z domu wzięliśmy. Jabłuszka, chleb, słonina. Zanieś mu. Nie, Niemcy cię nie zastrzelą. Zanieś. Ja muszę uciekać.
Halt! Halt! Raus!
Nie dajcie! Zlitujcie się! O Boże mój Boże!
Racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i
Pani nasza.
Raus, raus! Schneller, schneller! Schnell, schnell!
Polnische Schweine!
A zobacz, może naszego, może mego syna zostawili. Władek, Władek, jest, zabity, Boże! Nie macie tatusia!
Stasiu!
Nie macie tatusia! Nie macie tatusia!
Dzisiejsza inscenizacja, rekonstrukcja miała na celu pokazanie wydarzeń, które miały miejsce w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku. To był przełom czerwca, lipca, kiedy do, doszło wówczas w Lipsku i okolicach do wielu aresztowań. Ludzie zostali wywiezieni do więzień w Grodnie. Stamtąd byli wywożeni na forty w Naumowiczach i ponieśli śmierć. Chcieliśmy prze-, przekazać to, ten ładunek emocjonalny, który towarzyszył wówczas siedemdziesiąt sześć lat temu ludziom z Lipska. Pamiętamy o tym, o tym wydarzeniu i dlatego myślę, że warto było zainwestować i czas, i, i środki, żeby to wydarzenie dzisiaj odtworzyć. W rolę mieszkańców wcielili się mieszkańcy Lipska, ale też okolic, ponieważ mieliśmy i ludzi z Nowego Dworu, i ludzi z Augustowa, także myślę, że i z Suwałk również, także ta historia żyje i myślę, że nawet poza Lipskiem ona żyje.
Jakie emocje towarzyszyły Wam wszystkim dzisiaj?
Nie tylko dzisiaj emocje nam towarzyszyły, towarzyszyły nam od momentu powstawania scenariusza. Czytaliśmy wspomnienia ludzi, którzy przeżyli tę, tą traumę. To były emocje, ich emocje nam się udzieliły i my po prostu płakaliśmy, czytając te wspomnienia, pisaliśmy scenariusz i też nie, niejednokrotnie ocieraliśmy łzy. Myślę, że dzisiaj znalazło się wielu, wiele osób, którym również ta łezka pociekła po policzku.
To było bardzo wzruszające, bardzo emocjonujące zdarzenie i no nie do opisania, ponieważ pierwszy raz brałem udział w czymś takim. No przyznam, że bardzo, bardzo wzniosłe takie, po prostu tak jakby to się stało naprawdę. W tej całej tragedii też mój przodek brał udział.
I tak mój udział to był jakby, i żeby upamiętnić te czasy, ale przede wszystkim błogosławionej Marianny Biernackiej.
Inscenizacja wpisuje się jakby w ciąg obchodów. Ja mówię, jest to odpust w, w parafii lipskiej. Będzie tam agapa, będą spotkania, będą pewnie jeszcze dalsze modlitwy. Także to jest jakby, myślę, bardzo ważny element tego, tych obchodów. No oczywiście gościmy tutaj księdza biskupa. No ja jestem z natury uczuciowy, w pewnym momencie miałem, <laughs> że tak powiem, gula w gardle i łzy w oczach.
Ja dzisiaj czułam taką, nie wiem, potrzebę jakby odegrania tego, żeby to właśnie takie wydarzenia miały miejsce częściej. I właśnie ten wzrok wszystkich ludzi. I ja się osobiście cieszę, że jak najwięcej ludzi to zobaczyło, a szczególnie młode pokolenie, które już, no wiadomo, że nie przeżyło tego, a opowieść albo obejrzenie tego w telewizji to nie jest to samo, co brać udział w rekonstrukcji.
Powiem szczerze, że naprawdę przeżycia są mocne, głębokie, jak to się mówi. Ja jestem w ogóle ze Stowarzyszenia Historycznego imienia siedemdziesiątego pierwszego Pułku Piechoty w Zambrowie. Jestem wiceprezesem. Normalnie na co dzień odgrywamy sylwetki żołnierzy polskich z tego pułku piechoty, który walczył o to w walce trzydziestego dziewiątego roku, ale z braku, jak to się mówi, żołnierzy po, z tej drugiej strony, ty, po tej ciemnej stronie niemocy, niejednokrotnie musimy odgrywać sylwetkę żołnierza niemieckiego z Wehrmachtu czy jakichś innych formacji. No i naprawdę wcielanie się w taką rolę, tak tutaj dzisiaj w Lipsku, to jest wielkie przeżycie, tak dla mnie osobiście i kolegów, jak rozmawialiśmy po, po tych wszystkich, po, po tej całej imprezie. Także łezka wokół się kręciła. Łezka wokół się kręciła. Wiem z własnej, jak to się mówi, praktyki, odgrywając tego żołnierza niemieckiego, gdzie muszę głośno krzyczeć, te komendy wydawać niemieckie. Ludzie naprawdę czują wobec nas wtedy respekt. Niejednokrotnie mówią, o pan wygląda jak prawdziwy Niemiec, no bo my się staramy po prostu nie oddawać grymasów, uśmiechu, być poważnymi, tak to wtedy było przedstawiane. Jesteśmy takimi po prostu statystami, aktorami, którzy mają odegrać, wcielić się w tą rolę i to, co mamy w duszy, w sercu, jak to się mówi, nam gra, to potem, mówię, łezka się kręci.
Tak zesłał los, że odgrywałam rolę swojej prababci, błogosławionej Marianny Biernackiej. Za każdym razem, kiedy opowiadam o, o tych wydarzeniach komuś, to, to zawsze, zawsze mi się wycisną łzy i, yy, i bałam się, że tutaj też tego nie udźwignę, ale po nocy stwierdziłam, że to jest rola, że tak powiem, życia, że to cudowne móc odegrać swoją prababcię. I później sobie uzmysłowiłam, że ta moja prababcia, kiedy została aresztowana, kiedy poszła za swoją synową, to miała prawie tyle lat, co, znaczy ja jestem troszkę młodsza od niej. To było niesamowite. Nie potrafię sobie wyobrazić, co wtedy czuli tamci ludzie, natomiast w tej chwili, tylko w chwili rekonstrukcji, w chwili pokoju, kiedy ja wiem, że wszystko jest dobrze, no przerażające, więc nie wiem, co ci, nie, nie jestem w stanie wyobrazić, co ci ludzie wtedy, yy, kiedy wiedzieli, że idą na, idą na śmierć. Chociaż moja babcia, która przeżyła, ta uratowana Anna, która przeżyła dziewięćdziesiąt osiem lat, stawała zawsze w bramie i mówiła: Grażynka, a ja wierzę, że oni wrócą.
Bo nie ma większej miłości niż ta, gdy swoje życie oddasz za kogoś. Wtedy, gdy płaczesz, nie płaczesz już sam. Zrób jak Biernacka, ja pójdę za nią. Tak często będziesz słyszeć drwiący śmiech szydzących z ciebie z naiwności twej. Gdy dumny świat do przodu każe biec i powie ci poddaj się. Kaleką jest ten twój Bóg, policzek daje swój. Stawia ty przed ja, stawia ty przed ja. Nie słuchaj tych, co radzą głośno żyć, z radosnym sercem można w ciszy dni, tak jak Marianna dziś do Boga iść, odrzucić strach, siłę mieć, różaniec wziąć, zniszczyć lęk, aniołem czyimś być. Świętym stawać się, świętym stawać się, stać przy Tobie zawsze jak anioł i cicho szepnąć, gdy będziesz cierpieć, tak jak Marianna, ja pójdę za nią, tak jak Marianna, ja pójdę za nią.